Hi vlog! Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj są moje urodziny. Oh my gosh, mam urodziny dzisiaj i ja realnie w to nie wierzę, że przestałam być nastolatką. To do mnie, do mnie dalej to nie dochodzi. Myślę, że dalej będę mówić, że mam osiemnaście lat. Mam dwadzieścia. Jak to w ogóle brzmi? W ogóle dostałam już prezent od rodziców. W sumie dostałam już parę prezentów. Ale tutaj mam go przy sobie i patrzcie, co dostałam. Patrzcie, co dostałam. To są setting spray od Charlotte Tilbury. I jeszcze dostałam rozświetlacz z Rare, ale już jest zapakowany szczelnie, żeby nic się nie rozwaliło. Ten, który mi się <laughs> rozwalił i który pokazywałam na TikToku, że mi się rozwalił. Także Jezu, tak się cieszę. Taki super prezent, super prezent, serio. E, no i dobra, tak pokrótce, bo nie mam za dużo czasu. Idę dzisiaj na nowe też paznokcie, właśnie będę wychodzić, muszę iść na nogach, a zaraz potem wracam do Krakowa, więc nie wiem, ile będę potem nagrywać ani nic, ale taki jest plan na dzisiaj. Zobaczę, nie wiem, może pójdziemy do kina dzisiaj, tak szczerze to jeszcze nie wiem. I am so excited. W sensie jakoś lubię moje urodziny, lubię em, mieć urodziny, w sensie dzień swoich urodzin po prostu lubię. Od paru lat w swoje urodziny nic nie robię, w sensie takim, że jak była szkoła, to nie chodziłam do tej szkoły. Dzisiaj też wzięłam sobie wolne właśnie w pracy, więc żeby nie iść do pracy na pewno. No, studia studiami, studia niestety trzeba odbębnić, ale całe szczęście mam tylko wykłady, które są zdalnie, więc to prawie jak nic, nie trzeba tam iść. Więc kocham, kocham po prostu moje urodziny. Ale idę na nogach na te paznokcie, bo niestety bus był tak dziwnie, że nie zdążyłam na tamtego, który przejechał, a ten, który pojedzie, to jest już za późno. Także się ubrałam grubo, mam dwie warstwy, mam tą moją ulubioną bluzkę. Wiem, że widzicie ją cały czas, ale kocham ją i kupiłam drugą jak coś. Bluza na to, jeszcze pod spód mam top, no i oczywiście jeansy. Idę, pokażę wam potem paznokcie, może wam pokażę drogę, bo jest przepięknie, jest tyle śniegu, że to jest crazy. Pokażę wam potem pazy, bo jeszcze sama nie wiem, jakie będę robić. Taki jest stan przed. Tym razem są wszystkie na miejscu, więc spoczko. No i dobra, lecę. Trzymajcie się. Muszę się jeszcze spakować. Do zobaczenia potem. Ogólnie mam problem. Nie wiem, czy mnie słyszycie. Mam nadzieję, że tak. Mianowicie wczoraj już to zauważyłam, ale myślałam, że mi się tylko tak zdaje. Ale mój prawy but jest, nie wiem, albo gdzieś przedziurawiony. Nie, nie wiem, czy to się mówi przedziurawiony. Czy to jest dobre określenie na to. A po prostu mm, coś w tym bucie tam przecieka. I niestety, ale już czuję, że mam mokrą skarpetkę trochę.
A myślałam, że takie buty zimowe, zimowe zostawiłam w domu, a chyba jednak mamy w Krakowie. Sytuacja jest taka, że muszę po prostu iść w tych, które tu mam. W sensie, które mam teraz na nogach. A on przemaka, a wiecie, ja teraz idę na nogach po śniegu. Właśnie. Więc ten śnieg gdzieś się tak jakoś dostaje. Ta. Boże, ja nie umiem się wysłowić dzisiaj, nie wiem, o co mi chodzi. Nie no, ale dobra, jest pięknie, patrzcie. Obładowana cała idę. Teraz jest całe szczęście droga bez śniegu. Myślę, że raczej już tak zostanie. Mam nadzieję. Ale nawet jak idę po tych ciapach, które są zrobione przy przejściach dla pieszych, to właśnie mi się tam dostaje ta woda. Ale idę, ale jest pięknie. Ej, serio, jest pięknie. Dawno nie pamiętam, nie pamiętam takiego śniegu. Och. Och. Buty mi już z nosa lecą pewnie. Jestem już spocona. Lecę.
Oh, the weather outside is frightful.
Yo, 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 I'm back. Yy, paznokietki. Nie umiem się do nich przekonać. Nie umiem się do nich przekonać, serio. W sensie są ładne, ale jakoś nie wiem. Panterka. Ja nie jestem za bardzo panterkowa dziewczyna, ale zrobiłam. Ten mi się bardzo podoba, bardzo ładny French. No, o. Tutaj taki ten. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co uważać. Takie są. I takie będą. Yy, w ogóle wczoraj byliśmy na filmie Dom Dobry. Mocny film, naprawdę mocny film, ale polecam. Jeżeli ktoś jeszcze nie był na tym filmie, to naprawdę polecam i warto obejrzeć. Nie będę się za bardzo rozgadywać o tym i nie będę udawać jakiegoś eksperta, ale naprawdę uważam, że film był bardzo wyważony, bardzo ładnie to było wszystko przedstawione i w ogóle, więc naprawdę wow, naprawdę wow i uważam, że każdy powinien zobaczyć, albo przynajmniej większość. Ciężko się oglądało momentami. Ale teraz zmienimy troszeczkę temat na troszeczkę bardziej radosny. I powiem Wam wreszcie, w ogóle przepraszam, że tak nie wyglądam ogarnięta, ale dopiero będę się ogarniać, bo jeszcze muszę sobie nagrać jednego TikToka jakby urodzinowego, bo wczoraj nie zdążyłam tego nagrać, bo wiecie, wróciłam się do Krakowa, yy, Kuba mi dał prezent i tak dalej, więc siedzieliśmy razem, a potem przyszła Madzia i Dawid, pozdrawiam, i yy, siedzieli też u nas, a potem od razu pojechaliśmy do kina, no i jak się już wróciliśmy z kina, no to było już bardzo późno. Także nie zdążyłam tego nagrać niestety, ale muszę sobie nagrać jednego TikToka i mam właśnie nadzieję, że dzisiaj go jeszcze wrzucę, no bo dzień po urodzinach to jeszcze tak stabilnie. Będę się właśnie musiała ogarnąć, bo dzisiaj W F, więc ja tylko rzęsy, trochę różu i trochę korektora sobie nałożyłam, a potem zasnęłam, więc jeszcze gorzej wyglądam. Nieważne, chcę w końcu przejść do tego, co miałam powiedzieć. Mianowicie, Chciałabym Wam ogłosić, chociaż już pewnie widzieliście na TikToku, dostałam moją pierwszą współpracę i jestem, jestem taka szczęśliwa, w sensie to ja się w ogóle tego nie spodziewałam i to jest dla mnie dalej takie dziwne, że jakaś firma do mnie napisała o to, wiecie, jakaś firma do mnie napisała realnie, czy chce pokazać ich kosmetyki na TikToku. Jest to współpraca barterowa, czyli oni mi wysyłają produkty, ja je pokazuję na TikToku. No i mam sobie produkty, a one zostały pokazane Wam. I uwaga, jest to firma Balneo Kosmetyki i naprawdę, wiecie, ja się trochę bałam, bo to jest jednak pierwsza rzecz, ja jeszcze nie, nie znam się na takich rzeczach i trochę nie umiem ocenić, czy coś jest dobre, czy nie i czy powinnam to wziąć, czy nie, ale stwierdziłam, że, że wezmę i naprawdę chciałabym Wam powiedzieć szczerze, ogólnie odsyłam Was na TikToka, ja się tutaj nie będę za dużo rozgadywać na ten temat. Jak chcecie zobaczyć, to chodź na TikToka. Um, ale naprawdę używam tych produktów teraz i są super, nic mi po nich nie wysypało, chociaż naprawdę miałam tego stresa, że wiecie, to są kosmetyki niesprawdzone, nigdy wcześniej ich nie używałam, więc trochę się bałam, że coś będzie nie tak, ale wszystko jest jak najbardziej w porządku i nabra... sprawdzają się, sprawdzają się i naprawdę ta cera jest taka nawilżona, jest taka gładziutka. Nawet Kuba mi powiedział, bo ja tak przychodzę do niego i taka podjarana, bo wiecie, ogólnie nowe kosmetyki, więc jak ja testuję sobie jakieś nowe kosmetyki, to jestem turbo podjarana. No i przychodzę do Kuby i mówię, patrz, jaką mam gładką twarz teraz. I on takie, no dobra, dobra, no na pewno super, super. Ja mówię, no ale dotknij, dotknij. On dotknął i mówi, że lol, faktycznie, <laughs> faktycznie tak jest. Więc ogólnie to po prostu chciałam tutaj się podzielić tym, że dostałam moją pierwszą współpracę i ja to serio dalej w to nie wierzę. Dla mnie to jest takie, takie dziwne, takie odrealnione to jest od rzeczywistości, że wiecie, taka rzecz faktycznie się wydarzyła. Ale jestem naprawdę przeszczęśliwa i bardzo dziękuję Balneo za tą okazję i za tą szansę i za to, że mnie wybrali. W ogóle crazy. Dobra, więc to jest z takich faktów. No i idę się teraz właśnie ogarniać i nagram sobie tego TikToka, bo już jest dosyć późno, ale miałam też zajęcia jeszcze i zdalnie. Trochę mi tak zeszło ze wszystkim. Chyba tyle z takich ogłoszeń parafialnych. Dzisiaj też miałam iść wywołać w końcu zdjęcia z analoga. Jezus Maria, z analoga, ale tego nie zrobiłam. Także chyba pojedziemy jutro. Wezmę Was ze sobą. I wiecie, co dostałam na urodziny od Kuby? Bo od Kuby bon na kolczyk, o czym ja mu mówiłam bardzo długo, że ja bym chciała sobie zrobić nowy kolczyk. Będę robić, będę robić tutaj w tym uchu ruka, czyli tutaj tak o. Marzył mi się już od jakiegoś czasu, więc bardzo się cieszę i wydaje mi się, że zrobimy z tego vloga. Nie wiem, jak bardzo to pokażę. Nie obiecuję nic, okej? Ale na pewno pokażę się przed i po tym, jak zrobię tego kolczyka, ale jeszcze też nie wiem, kiedy go będę robić. Muszę sobie ustalić wszystko.
No i tak. Ale to, to jeszcze chciałam Wam powiedzieć, bo jestem bardzo podjarana tym, że to dostałam i bardzo się cieszę, bo bardzo chciałam. Dobra, dobra, dobra. Zresztą z każdego prezentu się cieszę, bo każdy był bardzo super i trafiony. A z Basią, mówiłam Wam to? Nie wiem, czy Wam to mówiłam, bo ja miałam wtedy nagrywać, ale wtedy zrobiłam mojego pierwszego live'a w życiu i w końcu jakoś tak to wyszło. Yy, a z Basią poszłam zrobić i ma, zrobiłyśmy swoje własne talerze. Także jak one przyjdą, to oczywiście Wam pokażę, jak mi wyszedł. Tutaj parę zdjęć z trak- w trakcie robienia tego Wam pokażę. I robiłyśmy to, to naprawdę było ciężkie zadanie, przynajmniej dla mnie, bo ja nie jestem uzdolniona plastycznie za bardzo, ale wydaje mi się, że cute i, i napisałyśmy na odwrocie um, Season dwadzieścia, Episode jeden, bo jakby wiecie, zaczynam dwudziesty rok życia mojego. Masakra. Ale fajna, fajna pamiątka i w ogóle bardzo też super prezent i to był Turbo Fun. A miejsce to Urban... Urban Coffee? Urban coś tam, na pewno. Tutaj Wam napiszę tą nazwę, bo nie pamiętam do końca. Tyle, idę się ogarniać. Pozdro. Nagrałam ten trend. Ogólnie tak, mam tutaj. Jest, jestem tutaj brudna. But I do not care. Ogólnie bardzo dobrze, bo ja y, miałam torta w domu i ja chciałam nagrać ten trend w domu, ale szliśmy do babci, potem mi wypadło to z głowy, a u babci rozkroiliśmy torta. Więc tak, a tam miałam dwadzieścia cyferki. Potem myślałam o tym, żeby po prostu nagrać trzymając świeczki w ręce. Zapomniałam. A wczoraj miałam... Okej, wrzuciłam to ogólnie z opóźnieniem. Who cares? Nikt o tym nie wie, a ja wczoraj naprawdę nie miałam czasu, tak jak Wam mówiłam. Potem dostałam świeczkę w drwalu. Kuba mi wbił do drwala, that was so cute. E, I potem przyszła Madzia z Dawidem właśnie, no już wszystko wiecie, ale oni mi właśnie przynieśli taką bezę, w ogóle kocham bezy, bezę z świeczkami i dlatego stwierdziłam, że jednak nagram to. Mm, zaraz sobie ją w ogóle zjem. Nagrałam, wstawiłam, super, zbiera lajki, ale to jest taka bardziej pamiątka dla mnie. Właśnie mi się przypomniało, że muszę zrobić zwrot z Sheina, bo przyszły mi te rzeczy na koncert, nie? Ale muszę to zwrócić, bo nie są mi już potrzebne. Czy coś jeszcze, czy coś jeszcze? Kurde, nie wiem. Ponagrywałam jakieś TikToki, dosyć ładnie wyglądam, w sensie mam strasznie tłuste włosy, ale tego tak nie widać. Um, nie wiem. Nie, nie wiem, o co mi chodzi. Coś chciałabym powiedzieć, ale nie, do, nie do końca wiem. Mm, mm. Dobra, nieważne, nieważne. Zobaczymy się jutro. Bye!
Idę do galerii, tak jak wam mówiłam. Tak sypie śnieg, ale po prostu z wiatrem ja nic nie widzę. W każdym razie idziemy do galerii i muszę sobie popatrzeć na jakieś sportowe ciuchy. Więc to pierwsza rzecz. Muszę też zahaczyć Rossmann. Myślałam, żeby iść jeszcze do Lovisty, popatrzeć sobie na kolczyki. Jak na razie taki jest plan. Idę Auchan. Jak na razie jest taki plan. Zobaczymy, gdzie zawędrujemy. Będę wam pokazywać, jak coś mi się spodoba. Wróciłam do domu w ogóle. Ech, zrobiłam zakupy jeszcze spożywcze, takie dosyć małe, więc nie będę wam pokazywać, ale pokażę, co kupiłam w Rossmannie. Kupiłam papier do pieczenia, ale to jest gdzieś tam sobie już leży. E, szybki haul, ja nie umiem się wysłowić. Mm. What the fuck is this? No, filtr do dzbanka. Kupiłam sobie takie płatki pod oczy. Nigdy ich nie używałam, ale były na promocji i tutaj jest dziesięć, jakby dziesięć opakowań, znaczy pięć opakowań, dziesięć sztuk po prostu. I w sumie cenowo wychodzą dosyć spoko, jak są na promce. Yy, ściereczki, bo Kuba zamówił ściereczki na Temu albo na jakimś takim, ale bardzo mi się nie sprawdzają i powrót do tych. Dwie mgiełki z Feima, Prima or whatever. Yy, te, bo było jeden plus jeden. To jest zapach, który używa moja siostra, więc jeden ląduje do mojej siostry, a drugi jest dla mnie. Zastanawiałam nad tym waniliowym, bo ten brązowy, karmelowy mam i go bardzo lubię, ale stwierdziłam, że wezmę sobie jakiś inny, a nie ten sam, bo jeszcze tamten mam. Ale on jest bardzo fajny. To jest z tym liczi. Konturówka z Lovely też była na promocji w odcieniu zero osiem.
osiem chyba jest po prostu. Kupiłam te spodnie, które Wam pokazywałam. Udało mi się je kupić, one mają rozszerzoną nogawkę na dole. Będę mieć na W F-ie i na ten pilates, jak pójdę. No pójdę na niego, pójdę na niego, ale e, za tydzień chyba idziemy pierwszy raz. No fajne, fajne, rozszerzane, kosztowało dużo pieniędzy, więc musi mi się to jakoś opłacić. Mam nadzieję, że zrobię formę życia na tym pilatesie. Ale i tak chciałam sobie kupić takie na W F, bo te dresy, które kupiłam ym, w H M-ie, strasznie się skulkowały i ja posiadałam wcześniej te same, tylko szare. I szare trzymają się super. Ja mam je bardzo długo i one są naprawdę bardzo super. Ale musiałam się coś zmienić przez ten czas w składzie, bo kupiłam sobie bordowe i są tak skulkowane, że po prostu to jest jakaś masakra. Wyglądają, ja je mam, nie wiem, z miesiąc. Miesiąc max, a one wyglądają, jakby były używane z dwa lata, jak nie więcej, a po tych szarych nic nie widać. Także no i na W F chodzę w tych szarych, ale teraz jak jest brzydka taka pogoda, one są, zaraz widać, że są brudne. I trochę mi jest ich szkoda, nie chcę ich po prostu brudzić, więc chciałam coś też yy, po prostu ciemniejszego. Mm, mm, mm. I to jest taki kolor, to jest czeko-, śliwka czekoladowa? Coś takiego chyba się nazywa. Wow, ale jasno, to jest taki kolor niby bordowy, ale wpada w brązowy. Nie wiem, w sumie dosyć ładny ten kolor. Właśnie nie umiem go, nie, nie umiałam go uchwycić na zdjęciach. I w sumie teraz widzę, że też ciężko go uchwycić, bo teraz to wygląda jak taki, jakby był taki brązowy, czekoladowy, coś takiego, ale on ma jakieś podtony bordowe. No generalnie są spoko i trochę są polarkowe. Więc one były droższe, ale nie było w ogóle. I jak sprawdziłam na stronie, to kompletnie nie ma rozmiarów i, i są wyprzedane na stronie. Nie wiem, czy to przez Black Week, czy po prostu one mają, z drugiej strony nie są z tego samego materiału, tylko mają taki lekki polarek, którego na początku totalnie nie odczułam, że on w ogóle tutaj jest. Także na W F na pewno idealnie się sprawdzą, bo ja nie wiem, czy wiecie, ale na W F to ja chodzę na pole i chodzimy z kijkami. Na W F na pewno się sprawdzą super. Mam nadzieję, że tylko mi nie będzie w nich za gorąco na tym pilatesie. Są z H M u. Tego nie powiedziałam i patrzcie, ta lampka już opadła. Nie wiem, o co z nią chodzi. Mam nadzieję, że dam radę ją naładować tak, żeby się trzymała. Tyle z mojego haulu, tak mi się wydaje. Mam taką ochotę po prostu na jakąś maseczkę i everything shower i w ogóle, także lecę zaraz pod prysznic i serio robię everything shower, muszę umyć włosy i tak, mam strasznie tłuste już.
I nałożę sobie jakąś maseczkę, mimo to, że jest strasznie już późno, bo jest prawie dwudziesta trzecia. No może w pół do jest. Kuba jeszcze nie wrócił z pracy, więc jeszcze mam chwilę, <laughs> chwilę czasu dla siebie. Kupiłam w ogóle nowe kolczyki dzisiaj. Tutaj do tych dziurek, bo nie no, nie wiem, pewnie nikt tego nie zauważył, ale nie nosiłam tutaj, bo już moje kolczyki się zczerniały całe. Nie mam w ogóle porządnych kolczyków do tych dziurek. I kupiłam sobie nowe, mam nadzieję, że będą trochę lepsze. Ale zastanawiam się dalej, jak właśnie sobie ułożyć, bo na razie mam tutaj dwie, nie wiem czy to widać, ale dwie kuleczki złote i tu cyrkonie. I tu w, też mam w tym drugim cyrkonie, a, a nie wiem czy wam to mówiłam, chyba mówiłam, ale dostałam bon na kolczyk i będziemy szli, ale jeszcze nie wiem kiedy. Myślałam w sumie, że jutro, o dniu jutrzejszym, bo moi kuzyni robią sobie tatuaż jutro i robią w tym samym jakby miejscu, co ja mam kolczyk, w sensie te miejsca są zaraz obok siebie i myślałam, że wiecie, oni będą się dzierać, a ja wtedy podejdę zrobić sobie kolczyk i wrócę do nich, bo i tak ich tam odwiedzę. Bo jestem ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądać, więc na pewno się do nich tam wybiorę. Yo, yo, yo i w tym właśnie momencie przenosimy się do dnia, kiedy chłopaki robią tatuaż. Miłego oglądania, Kuba wam nagrał parę przebitek.
Siema widzowie, nagrywam wstawkę, muszę być cicho, bo stary nic nie wie. Jedziemy na Kraków. Na jego pięćdziesiątkę robimy tatuaż. Nigdy nie robiłem jeszcze. On o niczym nie wie. I właśnie będziemy wyjeżdżać. Dalszą relację damy później, albo może jak Jula przyjedzie do nas, zobaczymy. My na razie wyjeżdżamy z domu. Ja stres sześć na dziesięć, bo sam nigdy nie robiłem, a też robię. Zobaczymy, co to będzie. Pozdro. Pozdro to jest mój firmowy znak, pamiętajcie. Part dwa, już jestem w Krakowie. Tata poszedł do sklepu, więc szybko nagrywam. Yy, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że przez to, że w sumie tata najstarszy, gadali na niego kaczor i na nas wszystkich po kolei, na Norbka i na mnie, to robimy sobie wszyscy wspólnie kaczora na tatuaż. Tata dalej nic nie wie, godzina do tatuażu. Pozdro. Już jesteśmy na miejscu. Też się stresuję, już mi się łapy trzęsą. A stary aż musi palić fajki. Chyba trzecią z rzędu już, bo się tak zestresował. I czekamy na naszą kolej. Już w studiu. Tata się dowiedział, a tu nasz wzór.
Przecież w sumie nie wiem, jak ją zareaguje.
Stres?
Wcześniej osiem na dziesięć, teraz już siedem. A jak tam pójdę, to dziewięć. Zostałem do tego zmuszony z racji, że Julka jest cieniutka w takie rzeczy, to to jest jako specjal na sto subskrybentów. I zos- <laughs> ja muszę to zrobić, a tatuaż będzie tu. Tu. Ja już rozluźniam się powoli, boję się, że jak zepnę tam łydy, to kurwa, no, nie będę gadał.
Okej.
No first touch. No dobra, czuć trochę, ale jest git. Dobra, mogę iść spać.
No i myślałam, ale chciałabym też iść z Kubą, a druga sprawa, jeszcze się nie nastawiałam psychicznie na to, że, że pójdę, więc, więc tak. Posprzątałam w mieszkaniu, zrobiłam pranie białe, obejrzałam pierwszą część Stranger Things <laughs> całe dzisiaj i, i taka, i, i tyle, tyle w sumie zrobiłam, bo samo oglądanie mi zajęło ponad chyba cztery godziny. Mm, nie moja wina, że odcinki są godzinowe. I, i tak. Dobra, idę się umyć i tak. Chyba to będzie tyle w tym vlogu. Więc jeżeli to będzie tyle, to dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka, zostawcie suba, wpadnijcie na socialie, wpadnijcie na moje sociale. Dobrze powiedziałam teraz? Może? No i co? Bye!